Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, dlatego że w moim mentalnym postrzeganiu klikanie w telefon i e, obsługiwanie go technicznie było poza e, moim wyobrażeniem, że kiedykolwiek będzie to dla mnie dostępne. Zatem dziękuję, bo dziś wychodzę stąd z wiedzą i umiejętnościami, które łączę nadzieję z podniesioną i wypiętą piersią będę wykorzystywała w swojej pracy na co dzień. Dziękuję.
Osoba w postaci Ani jest dla mnie ważna jako, jako trener i nasze drogi gdzieś się razem spotkały. Jest to osoba o dobrej, charyzmatycznej energii, którą ja po prostu uwielbiam i którą chcę współdzielić.
Świetne wskazówki i masa wiedzy do wykorzystania w praktyce. Zapraszam.
I fantastyczny networking.
Dokładnie.
I relacja z Anią. Ania jest niezastąpiona. Zapraszamy na to szkolenie.
Tak jest.
Warto przyjechać, gdziekolwiek Ania je prowadzi.